Cześć moi drodzy, mam dla Was bardzo ciekawą książkę. Tak naprawdę to mam propozycję dla rodziców na to, jak spędzić czas ze swoim dzieckiem a raczej jak nie dać się zwariować czasami, będąc rodzicem, niezależnie czy masz jedno dziecko, czy kilkoro dzieci. Z pomocą idzie ta oto książeczka Uważność i spokój żabki. Jest to książeczka, jest to poradnik napisany przez mamę dwójki dzieci, która była już tak zmęczona swoimi dziećmi, tak sfrustrowana tym faktem, że jest mamą tak wymagających dzieci, że postanowiła coś z tym zrobić i zaczęła szukać rozwiązania. Rozwiązanie przyszło, można powiedzieć, banalne, bo przyszło w oddychaniu, w uważności, w umiejętności uspokajania się, w uważności skupienia się na swoim oddechu, na wyciszaniu emocji, ale nie w wypychaniu tych emocji, że ich nie ma. Nie ma tutaj mowy o nieakceptowaniu tych emocji. Jest to bardzo fajna książeczka, mnóstwo pomysłów na to, jak pomóc dziecku i samemu sobie tak naprawdę, ponieważ te emocje negatywne, jakieś agresywne frustracje, które dziecko przeżywa, jednak w pewnym momencie rodzic bierze na siebie, w szczególności jeżeli one są częste, bardzo intensywne, no i jeżeli do tego jeszcze dochodzi na przykład zmęczenie rodzica. Sama wiem po sobie. Wypróbowałam kilka tutaj, że tak powiem, ćwiczeń. Do książki jest dołączona płyta z nagraniami, z muzyką relaksacyjną, z lektorem, który mówi, co robić, jak robić, jeżeli na przykład jesteśmy, że tak powiem, na początku tej drogi swojej uważności i nauki spokoju. Ważne jest to, tak jak naprawdę w wielu dziedzinach bycia rodzicem, żeby dziecko naśladowało rodzica. Czyli nie mówimy uspokój się, tylko uspokajamy się z dzieckiem takimi samymi metodami. Dzieci uczą się nie tylko przez to, że my im coś tłumaczymy, ale przede wszystkim przez obserwację, nawet jeżeli mają 12 lat. Dziecku będzie raczej ciężko się uspokoić wtedy, kiedy na przykład krzyczysz na niego, żeby się uspokoił. Uważność i spokój żabki jest to naprawdę taka pigułka wiedzy, O spokoju, o tym, jak w domu ma zapanować spokój, jak zapobiegać już tak naprawdę pewnym wybuchom emocji, pewnym wybuchom złości za pomocą również bardzo prostych ćwiczeń. Prostych trochę z pozoru, ponieważ na początku trzeba nauczyć się niewybuchania, trzeba nauczyć się pewnych umiejętności i dopiero ta nauka oddechu idzie przyjemniej, spokojnie. Jednak bynajmniej jest to jak najbardziej możliwe i polecam Wam nie tylko, że tak powiem, kupno tej książki, nie tylko posiadanie tej książki, ale przede wszystkim nabycie wiedzy z tej książki, ponieważ to jest klucz do tego, żeby zapanował cisza, spokój i harmonia, które tak naprawdę my, rodzice, bardzo chcemy. Życzę Wam tego z całego serca i bawcie się dobrze z żabką.